Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy nad zalewem Zemborzyckim w Lublinie. Przyjechaliśmy potrenować sobie trochę maczówkę, także zobaczymy, co będzie się działo. Rybki raczej powinny jakieś dopisywać. Blisko będziemy łowić, to potrenować sobie troszkę bardziej takie precyzyjniejsze po prostu łowienie, nęcenie. O, to, to przede wszystkim. Także jakoś się specjalnie nie wiadomo jak nie, nie szykowaliśmy, bo zanętę jeszcze mam z poprzednich zawodów rozmrożoną. E, także sobie tylko ją przetrzemy, nawet już dowilżać nie muszę, bo akurat po rozmrożeniu to akurat ma na, na leszcze to nie będzie pracować, to akurat ma ok konsystencję. Także co? Później pokażemy glinę, zestawy i zapraszamy do oglądania. Pokażemy tak na szybko zestawy, tu żadnej filozofii nie ma. Będziemy łowić na czeski. No czeski przelotowy, zwał jak zwał. Ewentualnie później, jak jeszcze dopiero wstępnie gruntowałem, więc zobaczymy, może ewentualnie jeden zestaw sobie zmienimy na, na stałe. Pokażę może, jak gruntuję zawsze na wstępie. Zawsze wybieram sobie ten najcięższy zestaw, jaki mam, tak żeby dobrze było po prostu zarzucić. I całym obciążeniem zjeżdżam sobie do przyponu i zazwyczaj jak na kijkach odmierzę sobie odległość, delikatnie na klip zaczepiam i takie wstępne gruntowanie to tak zarzucam, aby tylko żyłka smoknęła ten klip i wstępnie sobie wtedy gruntuję i dopiero po tym maluję sobie żyłkę markerem, jak już widzę, że mniej więcej jest głębokość ok, czy tam coś przeciągnę, nie ma żadnego zaczepu. Nie robię, to, nie, nie robię tak na zasadzie, że zarzucam, znaczy odmierzam odległość, od razu mam marker, zarzucam i gruntuję sobie, bo jak coś się okaże, że coś jest na dnie, to zostaje mi ten marker na żyłce, trzeba przesunąć się później, nie wiem, powiedzmy ten metr, dwa i może się to mylić później w czasie łowienia, jeśli chodzi o tą odległość, że czy to, czy to tu zaznaczyliście, czy kawałek dalej. Dlatego zawsze lepiej wstępnie sobie tak tylko zerknąć mniej więcej głębokość, czy tam nic nie ma. Jak nic nie ma, to dopiero wtedy maluję, maluję sobie, yy, odklipowuję żyłkę i dopiero wtedy tak już dokładnie gruntuję sobie. I co, zestaw jest prosty, taki na strzałówce. Kiedyś to robiłem cały zestaw, czyli była strzałówka po prostu do głównej żyłki przywiązana i na tym, na tym był cały zestaw razem z obciążeniem i tak dalej. Jakiś czas temu, czy już, to już chyba w tamtym roku, podpatrzyliśmy u Bartka Sobolewskiego, pozdrawiamy go jak coś, jakby tam oglądał. I on po prostu jeszcze na od strzałówki on dodał taki element, czyli tutaj mamy po prostu agrafkę tego quick snapa takiego do przyponów. I ten odcinek z obciążeniem, gdzie jeszcze przy, przypon doczepiamy, jest oddzielnie. I to jest fajny patent, mi to zwłaszcza ułatwia życie, bo jak ja nie mam czasu na robienie tych w czasie sezonu, tych zestawów i tak dalej, to po prostu ma, mam tak jak Bartek sobie nawiązałem tego w czasie zimy, trochę tych, tych zestawów i to są takie samej długości, na, na, na takie same grubości żyłki te zestawy z obciążeniem i, i, i są identycznie zbudowane, tak? Jak mi się coś splącze, to wymieniam tylko tą część. Wcześniej jak mi się coś splątało, to musiałem robić cały zestaw na nowo praktycznie. No chyba że po prostu miałem gdzieś na rolce zaczepiony jeszcze drugi cały, ale to wydłuża trochę czas w czasie zawodów, żeby to całą strzałówkę na nowo przywiązać. A tak wymieniamy tylko końcówkę, albo nawet jak chcemy zmienić tylko obciążenie. Jak ja używam tych spławików Cruzo, gdzie macie tą regulację na tej rurce, no to możecie zmienić tak naprawdę obciążenie w spławiku, Boże, w spławiku tutaj na tym końcowym zestawie, nie zmieniając gramatury spławika, tylko tam delikatnie przesuniecie tą rureczkę, czy tam zdejmiecie jakiś krążek i jest zrobione. Także to dużo, dużo i ułatwia, i przyspiesza trochę robotę. Więc jak można, to, to ja polecam taki, taki sposób. Bartek tam więcej trochę na swoim filmie tam to omawia, możecie zajrzeć sobie do niego na kanał, to jest B S Fishing chyba T V, z tego co pamiętam. Jak nie zapomnę, to podlinkujemy. I co, bierzemy się już do, do lepienia tak naprawdę. To rozmrożone zanętę, trzy części gliny, jedna część zanęty. Glina taka średnio ciężka. Daliśmy sobie jedną ziemię, trzy wiążące, jedno rozpraszające. Trochę domoczyliśmy, tu widać, że się nawet troszkę brylić zaczyna. Troszkę sobie domoczyliśmy w tym celu. I co, te cztery litry całe wystrzelimy. Dodamy tylko tutaj robaczków i zrobimy sobie z dwie konsystencje. Jedną taką, tak, tak na wstępie, trochę, troszkę, troszkę może, może to pierwsze będziemy bez domaczania już jakiegoś wielkiego, tylko na dwa sposoby ściśniemy kulki, żeby druga część bardziej ściśnięta troszkę później się zaczęła, zaczęła pracować. A drugą część kulek dodamy może troszkę więcej robaczków i dokleimy trochę to klejem. Także co, lepimy e, kulki. Zaraz wstawię jeszcze zestaw, dokładnie wygruntuję, żeby zaznaczyć sobie na wędce markerem i będziemy łowić. Ale dużo glinki nie ma i dużo większy jest niż ostatnio. No na Mistrzostwo Okręgu to dostaliśmy taki drobniutki był. Może tu sobie na wstępie damy tu pięćdziesiątkę.
No, Joker jest fajny. Od razu łatwo się, mimo to, że glinka już trochę mo- bardziej mokra, ładnie się rozprowadził. Nie ma jakichś takich grudek, to mało się zrobiło. No i co, daliśmy to na razie pięćdziesiątkę Jokersa, szczyptę pinki i, i pięćdziesiątkę Castera. I z tego sobie z połowę wylepimy zaraz. I do drugiej połowy dodamy jeszcze może trochę gnojaczka, może szczyptę tam hakówki. I dokleimy to sobie bentonitem, żeby troszkę dłużej nam to postało. Jakoś ucią- uciągu to raczej się nie spodziewam, dzisiaj mały ma być wiatr, ale siedzimy w takim miejscu, jak ktoś zna zalew, to taka teoretycznie bankówka, bo na cyplu siedzimy. Tutaj zawsze były dobre wyniki, no przyjechaliśmy prywatnie, no to chcemy połowić, więc siedliśmy sobie tutaj, jak było wolne. E, aczkolwiek tutaj się to miejsce charakteryzuje tym, że zawsze troszkę większy uciąg jest, bo ta woda tutaj wpływa w zatokę, zależnie oczywiście od wiatru. E, więc w porównaniu jakbyśmy siedli gdzieś tam w dole, to tutaj jednak zawsze troszkę, moim zdaniem, bardziej trzeba się dokleić, niż jakbyśmy siedzieli gdzieś dalej. A teraz sobie będziemy trochę dociskać bardziej, żeby tak nie zgnieść też robaków za mocno. Zawsze gruntuję sobie tak, żeby to obciążenie, jak całkiem mi się położy to obciążenie, to wywala mi tutaj akurat w tym spławiku całą tą czarną antenę węglową. A jak jest tak, że obciążenie jest o tak gdzieś od dno się opiera mniej więcej, to wtedy dosłownie jak spławik mam wyważony tak, to wywala mi go tak, maksymalnie tak. I wtedy wiem, że jestem praktycznie na styku. Maczówkę to tak idealnie, no nie da się wygruntować gdzieś jakieś dołeczki czy coś, bo to by za długo, za długo schodziło. Ale tu w tej metodzie to nie, nie o to chodzi. Zawsze sobie przykładam do dolnika to obciążenie do miejsca, w którym było gruntowane. Później sobie spławikiem tutaj żyłkę trzymam napiętą. Dojeżdżam sobie do tych stoperków i tu sobie zaznaczam. I taka jest głębokość, czyli przy takim wyprostowanym spławiku stojącym, tak jak, tak jak w wodzie on stoi, od tego miejsca do tego dolnego obciążenia. I wtedy wiem, że tak mam przegruntowany oprzypon, a jak chcę sobie łowić na styku, to po prostu zmniejszam ten grunt. Tu nic na razie nie będziemy zmieniać, tylko na przeniesiemy sobie tą głębokość na inne wędki. I żeby było łatwiej nęcić, to jeszcze zwiększymy sobie ten grunt później do nęcenia, żeby więcej wywaliło tego spławika. Nam wtedy będzie wygodniej. No i dobra, wędki sobie przykładam obok siebie. Tutaj mam, tutaj mam. Wędki są na równo. I na kolejną wędkę sobie przenoszę. I z banieczki.
Zestawy mamy z różnym obciążeniem. Tu mamy czternaście, dwanaście, dziesięć gram spławik i tam chyba jest z dwa i pół czy trzy, z dwa gramy i z półtora grama na żyłce. Bo tak razem ze spławikami. Mniejszy spławik, tym troszkę delikatniej, mniej tego ołowiu. To co, nęcimy? Nęcimy, zjemy coś i bierzemy się za łowienie. Jeszcze może pokażemy te kule, drugie. O. I tu widać różnicę. To jest ta pierwsza konsystencja w dwóch wersjach dociśnięta i więcej robaczków w takiej doklejonej bentonitem. Już zjadło. Ale tej szarańczy tu musi być. To był urwany haczyk. <laughs> Jak tak, jak, tak to jest, jak się nie chce podbierać. Nic, no wymienimy szybko. O, ten podbierakowy. Żeby przynajmniej takie łowić, te trzysta. Tak inaczej troszkę niż tamte pizdryczki. No i tak dokładam jakiegoś białego robaka, żeby no, troszkę większe te ryby, rybki może nam będą brały przez to, ale pewności nie ma.
One biorą jeszcze w opadzie. Zmniejszyłem trochę grunt, tak jak zaczynaliśmy łowić. Momentalnie obskubują tą ochotkę z haczyka. Nie ma ochotki na haczyku, już yy, nie chcą pobierać. Nawet te małe. Wiesz, jeszcze nie ma tam... O, już jest branie, widzisz? Tam nie ma jeszcze tych średnich, większych leszczy, są tylko te małe. A te, te małe, te małe stoją wyżej. Jak my do dna zejdziemy, to już wiesz, nie ma takiego bra-, nie ma brań, tak. I kurde, zacinam i nic. A na haczyku też nic. No ale jest różnica, nie? Dwie śrucinki numer sześć miałem przy przyponie, żeby to przydusić troszkę i od razu zaczęło przeszkadzać. Mamy teraz tak jak zaczęliśmy, jedną śrucinkę, drugą pięć centymetrów pod głównym obciążeniem i brania są od razu, jednak to troszkę dłużej opada i one to gdzieś tam przechwytują. Brania są cały czas, tylko nie tych ryb, co byśmy chcieli łowić. Czy no, nie takiej wielkości w sensie. Dostrzelimy sobie jedną kulką, trochę z zanętą. No już jest brań, zobacz co tam się dzieje. Ale pół silvery. No malutkie rybki strasznie. Albo fajniejsza rybka, albo podpięte <laughs> mamy i ciągnę bokiem aż. Opór fajny, a taki dziwny. Jakbym ciągnął worek taki z wodą. Jak to czasami na tym, na rzece, nie? Zaczepi się worek, po prostu się ciągnie z, pod nurt. No nic nawet nie dygnie. Co to jest? O, dygnęło. Obróciło się, było podpięte jednak, bo już czuję mniejszy opór. Nie jest duży, musiał, musiał się obkręcić, wpysk zapięty. Ale no co najmniej jakby ten leszczyk miał, nie wiem, Musiał się obkręcić, nie ma innej opcji. Bo czułem opór, jakbyśmy ciągnęli leszcza za no przynajmniej yy, kilogram, półtorej. Także taki niewielki ten leszczyk. Dzień dobry. No, taki średniaczek, nie? Szczerze mówiąc, myślałem, że to ty stoisz z boku i chciałem do, do kamery chciałem pokazać. A to pan stał z boku. Nie ogarnąłem tego. No bywa i tak. Śmiesznie wyszło. Czyli co, zamiast do kamery to pochwaliliśmy się strażnikom, jakiego leszcza złowiliśmy. Nie ogarnąłem tego w ogóle. Tak jakby leszcze <laughs> nie widzieli. Takie się łowi, proszę pana. Takie się łowi. A nie wiem, kątem oka patrzę. Myślałem, że ty stoisz. O, kurde, wypiął się. No co za... Już dzisiaj nam z pięć ryb chyba spadło. Pięć albo sześć. Już, już nie liczę tych małych, bo te małe to tam pies drapał. Bo to takie brania w opadzie i tak dalej, to, to tam ciężko zaciąć czasami te małe pyszczki. I tak mamy mały haczyk. Dobra, mam, mam dwie śruciny, jedna na drugą, ale to z takim no centymetrowym, o to nawet więcej zrobię. Dwucentymetrowy taki odstęp, że ten... Nie wiem, w tym roku mi się to sprawdzało i w tamtym, że jak jest taki minimalny odstęp między śrucinami, to jest to dosłownie chwilka, że ta ryba jak pobiera, to jeszcze nie czuje tej drugiej śruciny. Jest jakaś różnica, bo jak mieliśmy przyduszone dwie obok siebie, to już gorzej pobierały. Ale i tak jak mamy przegruntowany cały przypon i na większą przynętę to łowimy, to już nie łowimy tych drobnych ryb. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony nie łowimy za dużo też innych, nie?
O, i znowu wyjazd, kurde, ten drobnicy. No złapię za tego robaczka po prostu. Nie idzie tego wpiąć. Co za to są mędy. Jeszcze zeżrą mi wszystko. I zacinam. I nie ma ryby. To jest niemożliwością po prostu. Taka mała szarańcza jakaś tam musi być. Nic, rybki się trochę rozkręciły. Już jak zaczęliśmy tylko i wyłącznie glinę donęcać, to troszkę lepiej to wygląda. Aczkolwiek nie spinamy się. Bo mówię, że to jak próbowaliśmy łowić tylko te większe jakieś leszczyki, to niestety się nie udawało. Jakoś dzisiaj nie możemy się w nie wpasować, albo jest ich tutaj niewiele. Dzisiaj ciężko stwierdzić. Nie ma nikogo obok, żeby porównać. Natomiast tych drobnych to można do bólu się nałowić. Myślę, że pod tyczką to byłoby na pewno łatwiej, szybciej. Ale już resztkę robaków już tutaj, resztkę kastera, co nam została z zawodów, już tutaj wyrzuciłem do gliny, więc jeszcze troszkę i będziemy kończyć. Nie będziemy następnego opakowania rozpoczynać, bo to nie ma sensu. No, a teraz to praktycznie co rzut to ryba. Oczywiście najwięcej ryb złowiłem bez kamery. No to taki standard. Akurat jak wyłączyliśmy, to rozkręciły się i można było na spokojnie troszkę ich odłowić. Małe rybki, spokojnie dwa białe robaki na haczyku i zasysają.
Nie no, z kamerą to wiadomo, że już nie będą, będą brały. No, kamery nie było kilka minut. To złowiłem kilkanaście ryb chyba. No dobra, zaraz będziemy kończyć. Już strzelam sobie dla samego trenowania strzelania, bo rybki też już troszkę odmówiły, odmówiły współpracy. Kurde, no co jest? Ładne takie branie, wiesz, topione. No kolejny haczyk. Albo to większe ryby. Nie wierzę po prostu. To jest niemożliwe. Ty, no nie wierzę. Grubszy przypon założyłem. I urwany.
To co tam jest? Jakiegoś sandacza.
A może tam coś napłynęło? Ostatnia szansa. Dwunastka przypon. Już grubszego nie mam. Dobra, my już się zwijamy. Myślałem, że coś większego już na koniec gdzieś tam coś weszło. Ale jednak kilka prób. Dwa urwane przypony. Już założyłem dwunastkę, grubszy przypon. No mówię, przecież to jest niemożliwe. Dziesiątkę przypon, żebyśmy urywali od tak. I się okazuje, że to jakaś drobnica. Jednak on znowu nam bierze. No nic, ciągną, ciągają nam za robaczka, bo nie możemy tego zacząć. Także dziękujemy za dzisiejsze oglądanie. I co? Zapraszamy do następnych materiałów. No dobra, cały nasz urobek dzisiejszy, także rybek generalnie niewiele, ale nie przyjechaliśmy się obłowić. Dużo strasznie było takiej, takich żyletek, takich drobnych rybek, do tych takich większych się nie dobraliśmy. Mieliśmy tylko te mniejsze. Także tych nie chcieliśmy łowić, bo jak tylko łowiliśmy bardziej przegruntowanym zestawem, więcej obciążenia przy przyponie, żeby omijać tą drobnicę, no to tam po prostu innych ryb nie było. Albo były w toni te małe, albo nie było żadnych e, tych większych. Także jakby ktoś się chciał nastawić na łowienie takich żyletek, to na pewno e, by się obłowił. Także co, a od nas tyle i do zobaczenia.